Znajdujemy się na przechowalni, gdzie leży Vision z zeszłego roku, tak? Zbierane był na początku września, dzisiaj mamy piątego maja, widać jak to wygląda na pryzmie. Bardzo ładnie, nie pobudza się, duża twardość tej cebuli, nie ma żadnych miękkich. Bardzo ważne jest, że trzyma mocno łuskę, nie obiera się, bo dużo, dużo odmian już o tej porze potrafi tą łuskę gubić. Jak widzimy, dobrze wysuszona, przewentylowana pryzma, cały czas ładnie leży.
Za naszymi tutaj plecami jest odmiana Vision, tutaj przed nami odbywa się pakowanie.
Tak, tutaj pakujemy we worki raszlowe e, od, w kalibrażu od czterdziestu pięciu albo od pięćdziesięciu, zależnie od e, klienta. Worki piętnaście albo dziesięć. Bardzo ładnie, niepobudzona. Bierzemy kolejną.
Bardzo ładnie wciągnięta szyjka. Cebula nie ma oznak pobudzenia.
Twar- twardość tej cebuli. Zainwestowaliśmy w tym roku dużo w maszyny. Kupiliśmy tutaj linię taką Sorpaka wstępną, A W R M A dwa, wagoraszownicę do pakowania i towar pakujemy cały, przygotowujemy sami pod klienta. Tak jak tutaj mamy czterdzieści pięć w plusie, cebulę zapakowaną, worki stosujemy gęściejsze, ładniej ten towar wygląda, ten worek tak samo jest mocniejszy przy transporcie. Dziennie, dziennie szykujemy jeden samochód, dwadzieścia cztery palety gotowego, przesortowanego towaru, zależnie pod klienta, czy worki dziesiątki, czy piętnastokilowe. Najczęściej robimy od czterdziestu pięciu w górę, przewaga jest te, tego kalibru tutaj pięć i pół, siedem. Jest to jakieś specjalne życzenie, ustalamy cenę i wtedy z klientem i robimy pięć w plusie. Tak wygląda towar zapakowany od czterdziestu pięciu w plusie. To jest akurat odmiana Vision, fazorowana. Bardzo ważne jest, że bardzo mocno trzyma łuskę. Tutaj mamy jeszcze co najmniej trzy warstwy łuski. Bardzo ładnie, bardzo ładnie ten towar wygląda, leży i się, i się prezentuje, tak? Nie pobudza się, szyjka jest bardzo ładnie ściągnięta, że naprawdę bardzo, bardzo ładnie ta odmiana wygląda. Jest początek maja, pakujemy cały czas odmianę Vision. Na pewno jeszcze towar będzie do końca miesiąca. Zostało nam jeszcze około trzysta ton. Także bardzo, bardzo zachęcam do uprawy tej odmiany. Jest to odmiana naprawdę, tak jak widać, na, na, na ten czas premium. Bardzo ładnie ten towar wygląda.